Wygrywacie dość wysoko z Podhalem Nowy Targ. Patrząc na sam wynik, no to można powiedzieć, że zwycięstwo okazałe, no ale gdyby nie te praktycznie dwie minuty w trzeciej tercji, to wynik mógłby być dużo bardziej na styku.
No tak, no weszliśmy w ten mecz, mam wrażenie, trochę rozkojarzeni, nieskupieni na tym, co mamy robić. No i już w pierwszych sekundach y, mogliśmy przegrywać. Na szczęście udało się, udało się, mimo tego, że dwa razy w meczu przegrywaliśmy, udało się ten wynik odrabiać. No i na koniec można powiedzieć, że okazale wygrać ten mecz.
Waszych kar może w tym meczu nie było za dużo, ale mam wrażenie, że w niektórych momentach trochę tak podawaliście taką pomocną dłoń nowotarżanom.
Czego nie było?
Kar. Ale chyba podawaliście taką pomocną dłoń nowotarżanom, bo w momentach, kiedy wydawało się, że możecie zrobić zagrożenie, no to przydarzały się te kary i, i to chyba też tak wybijało z rytmu.
No tak, wiadomo, no teraz widzę, każda drużyna dobrze gra power play i, i wiemy, że przy każdym osłabieniu możemy stracić tą bramkę i tak jak mówisz, jest to w jakimś stopniu wyciągnięcie ręki do przeciwnika. Ale myślę, że dobrze dzisiaj broniliśmy te, te osłabienia i nie ponieśliśmy jakichś większych konsekwencji z tych, tych kar.
Na pewno analizujecie grę poszczególnych rywali, ale czy zwracacie uwagę na obecną formę? No, patrząc na Podhale, no to oni w ten nowy rok weszli, powiedzmy, słabo, jak na ich możliwości.
Ciężko jest analizować formę danej drużyny. Myślę, że bardziej skupiamy się na założeniach taktycznych niż na, na tym, jaką drużyna przeciwna ma formę. Na, na, na osłabieniach, na przewagach myślę, że, że na tym najbardziej się skupiamy.
To zapytam o to, jak ocenisz waszą formę? Wiadomo, że pod względem wyniku, no to daleko do tego, co było na samym początku sezonu. Z drugiej strony, czy uważasz, że nie wiem, ciągle idziecie w tym dobrym kierunku i ta gra wygląda coraz lepiej? Czy, czy jednak ten początek roku też nie jest taki, jakbyście tego chcieli?
No nie wiem, ciężko powiedzieć, że no wiadomo, no wydaje mi się, że idziemy w dobrym kierunku, patrząc od samego początku sezonu. Jesteśmy cały czas na tym pierwszym miejscu, utrzymujemy się z zapasem punktów i myślę, że, że idziemy w dobrym kierunku. Wiadomo, w, w każdej drużynie zdarzają się jakieś wpadki, gorsze mecze, gorsze okresy, ale mimo tego myślę, że, że nie prezentujemy jakiejś złej formy. Myślę, że nie wyglądamy źle, gorzej niż na początku sezonu.
Nie miałem okazji jeszcze zapytać o Puchar Kontynentalny, bo dopiero teraz się widzimy, więc e, jeśli pozwolisz, to, to jeszcze nawiążę do tego. Jak ocenisz w ogóle te mecze tam rozegrane? Czy to były mecze porównywalne do takich meczów e, topowych, ale jednak tutaj w lidze, czy to był zupełnie inny poziom?
Ciężko powiedzieć, czy one były porównywalne do topowych meczy. Myślę, że, że do takich y, tych drużyn z pierwszych, pierwszych miejsc myślę, że tak, ale każda drużyna tam prezentowała taki szybki, dobrze poukładany hokej i ciężko nam było na początku w tych meczach wejść w ten, w ten, w ten rytm. W pierwszym meczu z Duńczykami też pierwsze minuty ciężko było nam się na tym jakby skupić i jakieś tam te pojedynki jeden na jeden przegrywaliśmy, bo zawodnicy, można powiedzieć, byli lepiej wyszkoleni technicznie i dużo szybsi.
Ale, ale, ale z biegiem czasu w każdym meczu wchodziliśmy na te, na te swoje tory i myślę, że poziomem dorównywaliśmy przeciwnikom.
Czy czwarte miejsce to jest sukces, bo jednak udało się awansować do tego turnieju finałowego, czy jednak jest spory niedosyt?
Nie, no czwarte miejsce to jest porażka.
To zapytam jeszcze o doświadczenie tam zebrane. Często mówi się, że właśnie takie mecze na arenie międzynarodowej dają duże doświadczenie. W czym to doświadczenie później pomaga? W jakich momentach?
No myślę, że w tych, w tych takich decydujących, w tych, w tych meczach o jakąś stawkę, w meczach z tymi lepszymi drużynami, gdzie, gdzie tam można, nie wiem, wykorzystać dany element, który się jakby zyskało doświadczenie w meczu z tą lepszą drużyną na takim pucharze kontynentalnym. Ale myślę, że to też nie tyle, co pojedynczy zawodnicy wyciągają jakby doświadczenie z tych, tych meczy, tylko cała drużyna jest w stanie czegoś się nauczyć po takim turnieju.
Tu na koniec zapytam o play-offy. W tym roku trochę później niż zazwyczaj. Trudno jest wam się odnaleźć w takiej rzeczywistości, gdzie nie wiem, nie zaczynacie play-offów już za dwa tygodnie, tylko jeszcze jest ponad miesiąc?
Nie, no wydaje mi się, że, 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 że wiemy, że jeszcze jest jedna kolejka, jedna runda i dopiero po tym czasie przystąpimy do play-offów. No, wiedzieliśmy to też od początku, więc jakby to było tak nagle, to może by było inaczej, ale, ale od samego początku wiedzieliśmy, że play-offy będą później, więc przygotowaliśmy do tego.